Witamy ze studia OOK TV Opatów. Dzisiaj zaczniemy trochę nietypowo. Od pytania, co utkwiło Państwu w pamięci najbardziej z czasów dziecięcych? Czy pamiętają Państwo ulubione zabawy, miejsca, koleżanki lub kolegów, a może potrawy, które do dziś utkwiły w Waszej pamięci? Dziś obchodzimy wyjątkowe święto. Oczywiście Dzień Dziecka. Dlatego wszystkim dzieciom życzymy przede wszystkim uśmiechu, radości z każdego dnia oraz wielu, wielu beztroskich chwil. 1 czerwca, 18. Agnieszka Kawalec, zapraszam. Zaczynamy od Ożarowa. W niedzielę 25 maja odbyła się 14. edycja Świętokrzyskiego Młodzieżowego Czempionatu Koni Ras Zimnokrwistych. W wydarzeniu wzięło udział aż 38 koni, w tym 24 ogiery i 14 klaczy. Zobaczmy.
Podczas 14. Świętokrzyskiego Młodzieżowego Czempionatu Koni Ras Zimnokrwistych w Ożarowie mamy zgłoszonych łącznie 43 konie. Konie są oceniane w czterech stawkach. Rozpoczynamy oceną koni rocznych. Najpierw wychodzą ogiery roczne, następnie wychodzą klacze roczne, a potem przechodzimy już do koni troszeczkę starszych. Rozpoczynamy oceną w klasie trzeciej ogierów dwuletnich. Jest ona tutaj najbardziej licznie obsadzoną stawką ze względu na to, że te ogiery, które dzisiaj są prezentowane na tym czempionacie, są już kandydatami do ogierów, które będą próbowali, będą hodowcy je wprowadzić do hodowli jako ogiery reproduktory na punkty kopulacyjne. Na aukcję ogierów będą przedstawiane jesienią, która też tu najprawdopodobniej w Ożarowie będzie miała miejsce. I ostatnia klasa w dniu dzisiejszym to są klacze dwuletnie.
Kucyka miałem, a później no to tata kupił już zimnokrwistego i no i tak zostało, że i brat też kupił zimnokrwistego. Chyba Ardeny polskie, choć raczej mamy tak ogólnie no to i zimnokrwiste, i Ardeny, no ale teraz większość Ardenów. Na pewno teraz to spadek ceny, to cena to spadła już, no można powiedzieć, że hobbyści tylko trzymają, no bo na tym się nie da zarobić.
Dlatego, że tata zaraził mnie tą pasją, a tatę zaraził mój dziadek, który był też hodowcą i handlarzem koni.
Aktualnie liczy 4, kobyła z młodym ogierkiem oraz dwie kobyłki roczne, przekazane na przyszły materiał genetyczny jako matki. Myślę, że na pewno polepszyła się genetyka koni, lepszy typ konia zimnokrwistego, lepsze przygotowanie ze strony wystawców i wyglądu zwierząt. No i myślę, że impreza jest udana.
W tym roku jest to impreza już cykliczna, w tym roku się spotykamy po raz 14. Jest to doskonała okazja dla hodowców do spotkania się, zaprezentowania swoich koni, wymiany doświadczeń, a dla okolicznych mieszkańców szansa na zobaczenie tych jakże pięknych koni, ich podziwianie. Na terenie powiatu opatowskiego mamy około 160 gospodarstw, w których są utrzymywane konie. W tych gospodarstwach jest utrzymywanych ponad 600 koni. Są to głównie konie zimnokrwiste. Niestety z roku na rok tendencja jest spadkowa, ilość gospodarstw ubywa, ilość utrzymywanych koni też spada.
W czwartek podczas sesji Rady Miejskiej w Opatowie gościł ksiądz podpułkownik Jerzy Niedbała, kapelan w stanie spoczynku Ordynariatu Polowego Wojska Polskiego, uczestnik misji pokojowej ONZ w Kambodży.
Czwartkowa sesja Rady Miejskiej w Opatowie miała niezwykły charakter. Gościem sesji był ksiądz kapelan Jerzy Niedbała, uczestnik misji pokojowej w Kambodży w latach 1992-1993, który z rąk szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji podpułkownika Janusza Głodowskiego otrzymał medal Gwiazda Kambodży. Odznaczenie to jest pamiątkowym medalem Stowarzyszenia Weteranów Misji Pokojowej ONZ w Kambodży. Medal przyznawany jest za szczególne zasługi dla rozwoju i promocji stowarzyszenia.
Odznaczenie jest to Gwiazda Kambodży za udział w misji pokojowej w tym dalekim kraju, jakim jest Kambodża. Dla Polski to jest egzotyczny kraj. Tam było ponad 1300 żołnierzy i braliśmy udział w takiej misji pokojowej, stabilizacyjnej. Daleko od domu to przede wszystkim wzrasta takie morale, gdy kapelan jest obecny, bo wiara daje takiego dużego powera, zwłaszcza gdy młody człowiek jest daleko od domu, od rodziny, od ojczyzny.
Ksiądz kapelan Jerzy Niedbała na misji pokojowej w polskim kontyngencie wojskowym działającym w misji tymczasowej administracji Narodów Zjednoczonych w Kambodży spędził 12 wymagających i trudnych miesięcy. O jego wspomnieniach z tego czasu możemy przeczytać w jego książce Bambusowy Krzyż.
No najpierw to musi brać udział w tej misji, tak? Tutaj ksiądz kapelan brał udział w tej misji w latach 1992-1993. Stowarzyszenie powstało tych właśnie żołnierzy takiej tej misji i przyznało mu właśnie tą gwiazdę, to odznaczenie za udział. No, ksiądz kapelan nie był rotowany, on był od samego początku do samego końca na tej misji.
Żywności nie marnuję, planetę szanuję. To właśnie w tym konkursie zorganizowanym przez Szkołę Główną Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie uczennice Szkoły Podstawowej nr 1 w Opatowie zajęły pierwsze miejsce. Wyróżnienie przyznano za kreatywną pracę plastyczną, której tematem było niemarnowanie żywności oraz dbanie o środowisko.
Bardzo się cieszę, że wzięliśmy jako szkoła udział w konkursie Żywności nie marnuję, dlatego że dla nas, jako dla szkoły, dla nauczycieli bardzo ważne jest to, żeby uczniowie rozwijali taką świadomość sobie, że marnowanie żywności nam się po prostu nie opłaca. My również kładziemy bardzo duży nacisk na to, aby w szkole poruszać tematy właśnie prozdrowotne, dotyczące zasad zdrowego odżywiania, więc akurat ten projekt nam bardzo ładnie skorelował z naszym programem profilaktycznym. Dla nas wszystkich niezmiernie ważne jest, aby nie marnować jedzenia, aby kupować to jedzenie w takich ilościach, w jakim na dany dzień, tydzień jest nam ono potrzebne. Chodzi o to, abyśmy robili generalnie bardzo, bardzo przemyślane zakupy.
Uczennice klasy siódmej z naszej szkoły, Wiktoria, Maja, Gabrysia i Nadia, której dzisiaj nie ma w szkole, zdobyły tytuł laureata w województwie świętokrzyskim za pracę przygotowaną przez nich oraz uzyskały tytuł zwycięzcy zwycięzców spośród 216 prac nadesłanych z całego kraju. Nagrody wręczane zostały przez panią wiceminister nauki i szkolnictwa wyższego, rektora Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego oraz panię profesor z Instytutu Nauk o Żywieniu.
Codziennie ogromne ilości jedzenia są marnowane, mimo że wiele osób cierpi z powodu głodu. Wyrzucając, nie marnujemy tylko żywności, ale także wodę, energię i pracę osób, które je dla nas wyprodukowali. Dlatego warto pamiętać o tym, żeby dobrze przechowywać jedzenie oraz planować swoje zakupy. Każdy z nas może przyczynić się do ochrony środowiska. Niemarnowanie jest super ważne, ponieważ pozwala nam dbać o planetę i ogranicza ilość odpadów.
W Warszawie wraz z koleżankami uczestniczyłyśmy w warsztatach sensorycznych, na których zostało nam pokazane, jak odpowiednio wykorzystywać żywność, aby dbać o planetę. Te warsztaty bardzo nam się podobały i zachęcamy do brania udziału w różnych takich akcjach.
Zdobycie pierwszego miejsca w Polsce oraz w województwie było dla nas to ogromną nagrodą. Zmotywowało nas to do dalszych działań oraz chcielibyśmy zachęcić innych, bo dla nas to było bardzo wspaniałe uczucie.
Poniedziałkowe popołudnie sala widowiskowa Opatowskiego Ośrodka Kultury wypełniona była emocjami i dużą porcją wzruszeń. Wszystko dzięki opatowskim diamentom oraz ognisku muzycznemu. Zobaczmy.
26 maja z pewnością zostanie w pamięci wszystkim, którzy uczestniczyli w wyjątkowym koncercie zorganizowanym przez Opatowski Ośrodek Kultury z okazji Dnia Mamy. Podczas koncertu swoje niezwykłe umiejętności, talent oraz pasję zaprezentowały Opatowskie Diamenty pod opieką Magdaleny Szemraj oraz Ognisko Muzyczne, którego opiekunem jest Konrad Wyroda.
W dzisiejszym koncercie wzięli udział Ognisko Muzyczne Konrada Wyrody
i ognisko, nie ognisko w sumie, tylko Opatowskie Diamenty Magdy Szemraj tutaj.
Po prostu najlepsi z najlepszych z Opatowskiego Ośrodka Kultury.
Poskromiona siła burz, boję się. My na fali zimnych słów, nasza mała łódź przezwycięży strach. Nie szukam już złotych gór, spełniasz tyle snów, że spokojnie płynę w dal. Pokonam sztorm, kiedy jesteś obok. Uzupełniasz sobą, uzupełniasz sobą mnie.
Kocham swoją mamę za wszystko, za życie, za początek życia, które mi dała, ofiarowała.
Zawsze jest ze mną. Jak mam jakiś problem, zawsze mogę do niej iść i zawsze mi pomoże.
Za czułość, za to, że mnie wychowała, za to, że mnie kocha.
Za to, że jest i że wspiera mnie w różnych sytuacjach.
No i za to, jaka dla mnie jest, za to, że jest opiekuńcza, troskliwa.
Fruwa wreszcie z miasta młody ptak. Przywilejem jest młodości. Zabawa, radość, przyjaźń, a nie strach. Bo młodość nie chce wiedzieć o tym, że życie choć piękne, tak krótkie jest. Wystarczy jedna chwila, by zgasić się. Życie choć piękne, tak krótkie jest. Zrozumiał ten, kto otarł się o śmierć.
Na scenie sali widowiskowej Opatowskiego Ośrodka Kultury mogliśmy usłyszeć kultowe utwory polskiej muzyki oraz piosenki ze świata bajek. Podczas koncertu wystąpił też pewien dobrze zapowiadający się, niezwykle wszechstronny iluzjonista.
Teraz, czekajcie. Jeszcze raz. To wymaga dużej siły, wiecie. Dużej siły umysłu. Taka to sztuczka. Tą sztuczkę, pamiętam, nauczył mnie tej sztuczki wujek na Bahamach, kiedy byłem, pamiętam.
Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew ya. She tried you to her kitchen chair. She broke your throne.
Odegrać tam jedną z tych najważniejszych ról, czyli wykazać jeszcze wdzięczność, bo Dzień Matki to jest dzień wdzięczności, a wdzięczność jest sposobem okazywania naszego człowieczeństwa.
Bardzo czuły koncert dla mam był bardzo cennym doświadczeniem scenicznym dla młodych artystów z Opatowskiego Ośrodka Kultury, których, mamy nadzieję, na scenie będziemy oglądali jeszcze nie raz.
Na koniec zaproszenie do kina OOK. Od 6 do 8 czerwca w opatowskim kinie będą mogli Państwo zobaczyć takie produkcje jak Balerina z uniwersum Johna Wicka oraz Lilo i Stitch. Zapraszamy.
Schwytaliśmy bardzo niebezpieczny, eksperymentalny obiekt. Gdzie on jest? On uciekł. Pobiegł w stronę ścigaczy policyjnych.
Właśnie wziął ten czerwony.
Tym zaproszeniem kończymy dzisiejszy serwis informacyjny. Raz jeszcze z okazji Dnia Dziecka naszym najmłodszym widzom życzymy samej radości oraz uśmiechu. Dobrego wieczoru!